Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu B S S bez tajemnic. I dzisiaj ze specjalnym gościem, którym jest Adam Pustelnik, pierwszy wiceprezydent miasta Łodzi. Cześć Adamie.
Dzień dobry, witam podcastowiczów.
Bardzo miło mi Ciebie widzieć, szczególnie, że jesteś tutaj no, bardzo dużym wsparciem w ogóle dla rozwoju przedsiębiorczości w swoim mieście, w tym również, jakby nie było, dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Pozwolę sobie tutaj zrobić taką małą wycieczkę w przeszłość, że w roku dwa tysiące szóstym sam miałem przyjemność budowania jednego z centrów typu B P O w mieście Łodzi i pamiętam, że wtedy w strategii miasta, bodajże przygotowanej przez firmę McKinsey, było coś takiego, że to jest jeden z sześciu filarów, na których miasto chce budować swoje przedsiębiorcze oblicze. Czy coś się od tamtej pory zmieniło? Czy ten sektor B S S-owy nadal jest dla Łodzi ważny?
Słuchaj, paradoksalnie tamte strategie z tamtych lat i, i to, co przygotował wtedy McKinsey, ale później potwierdziło to szereg, szereg innych doradców i szereg innych partnerów, to nawet nie była, nie była prognoza czy przewidzenie czegoś, tylko to było bardzo dobre zidentyfikowanie już funkcjonujących trendów. E, Moim zdaniem oczywiście, no bo nie jestem wyrocznią delficką, ale moim zdaniem dla miast takich jak Łódź, takich jak Poznań, takich jak Katowice, takich jak Wrocław, które, czy, czy, czy szeroko rozumiane Trójmiasto, a, a to są paradoksalnie organizmy dość mocno do siebie zbliżone. Sektor nowoczesnych usług dla biznesu w takiej dziedzinie miejsc pracy dla, dla, dla klasy średniej, takich miejsc pracy szeroko rozumianych korporacyjnych, sektor nowoczesnych usług dla biznesu jest w znacznej mierze bezalternatywny. W związku z tym, jaką strukturę ma Polska i jak to się kształtowało na, na przestrzeni lat, trudno sobie wyobrazić ten krajobraz takich masowych korporacyjnych miejsc pracy dla middle classu, upper middle classu bez sektora usług dla biznesu, sektora B S S jakkolwiek, w, w takich miastach, o których przed chwilą powiedziałem, ponieważ to jest zdecydowana większość tych miejsc pracy w korporacyjnych usługach i moim zdaniem jeszcze długo nie nastąpi taki trend, że w, w takich miastach, o których przed chwilą wspomniałem, żeby korporacyjne front office'y się lokalizowały. Więc uważam, że to jest sektor, który jest dla nas w znacznej mierze bezalternatywny i to jest sektor, który jest i pozostanie priorytetem jeszcze przez długi, długi czas.
To z tego, co kojarzę, naszą też ostatnią rozmowę jakieś kilka tygodni temu, to, to wspominałeś, że poza sektorem nowoczesnych usług dla biznesu, ten sektor szeroko pojętej logistyki też jest takim drugim dosyć istotnym dla rozwoju miasta i aglomeracji łódzkiej, ale pozostańmy tutaj w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu, bo macie u siebie no, firmy z bardzo dobrym i mocnym zapleczem, takie jak Infosys chociażby, który obecnie piętnastolecie swoje obchodzi, no jedna, jeden z największych filarów w ogóle rozwoju B P O-sów na polskiej ziemi jako takiej, to oni dawali tutaj wręcz wyznaczniki w kierunku, że zobaczcie, Polska jest dobrym kierunkiem do tego, żeby tę branżę B P O-sową wtedy stawiać. Ale potem się pojawiły u was shared serwisy i to bardzo, bardzo ciekawe. Powiedz mi, kto u was jest? Jakbyś takich kilka nazw nawet mógł nam podać, żebyśmy mogli sobie lepiej zobrazować, kto wybrał Łódź do tej pory.
Wiesz co, tych centrów jest sporo, a właściwie pojawiło się sporo, więc na pewno nie wymienię wszystkich, natomiast tych, którzy w ostatnich latach mieli agresywny rozwój i którzy oferują bardzo skomplikowane, bardzo skomplikowane procesy, jest, jest już całkiem solidny portfel. To jest Philips Healthcare, to jest oprócz wspomnianego przez ciebie Infosysu, to jest Fujitsu, to jest Barry Callebaut, to jest Conduent, to jest, to jest Nordea, to jest, to jest naprawdę solidny portfel firm i to, co można zaobserwować na osi czasu od jakiegoś czasu, to jest to, że te procesy bardzo się skomplikowały. To, to dla miasta bardzo dobrze, bo tych miejsc pracy czy tych ról, gdzie ludzie wykonują coraz bardziej zniuansowane, coraz bardziej, coraz bardziej skomplikowane procesy, przybyło lawinowo i, i, i to bardzo cieszy, nawet patrząc na siatkę płac, no to ewolucja względem tego punktu, w którym ty startowałeś, bodajże z Southwesternem, to, to ewolucja jest ogromna i to ma swoje ogromne odzwierciedlenie na to, na, znaczy ma swoje bardzo duże przełożenie na nasz bilans migracyjny, na to, jak zmieniła się ta, ta, ta cała struktura w Łodzi, a kierunek jest tutaj ewidentnie pozytywny i optymistyczny, bo mimo demografii, czyli tego bilansu zgonów do narodzin, która, która była trudna, no bo Łódź miała trudną, trudną strukturę demograficzną w punkcie wyjścia w, w czasie po przemianach, no to te statystyki migracyjne i te dane, ile osób do nas przyjechało względem tych, które wyjechało, no to one są, one są super. I jednym z głównych czynników na tej mapie jest właśnie sektor B S S, bez niego bylibyśmy w zupełnie innym miejscu, a to miejsce, w którym jesteśmy obecnie, mimo że nie jest miejscem optymalnym jeszcze, jest, jest miejscem, które może wszystkich ludzi za to odpowiedzialnych na przestrzeni lat przyprawiać o duże poczucie dumy i mimo wszystko optymizm.
Z tych nazw firm, które przed chwilą tutaj padły z Twoich ust, to można wywnioskować, że w zasadzie Łodzią pod kątem B S S-ów interesuje się cały świat, w zasadzie i Stany, i Europa, i Azja. Czy tak jest? Czy widzicie, że tutaj macie jakiś trend, że jest napływ inwestorów jakby z jakiegoś konkretnego jednego kontynentu bądź też obszaru geograficznego, czy macie taką dosyć sporą różnorodność inwestorów z tego sektora?
Nie, to jest, to jest naprawdę pełen wachlarz. To są od firm koreańskich jak Samsung, znaczy właściwie Harman, który jest w rodzinie Samsunga, japońskie Fujitsu, amerykański McCormick, po, po gigantów europejskich jak Philips Healthcare, Barry Callebaut, Nordea. Więc tutaj można powiedzieć, że mamy do czynienia z symetrycznym pokryciem całego rynku, nie wspominając o Clariancie. Oczywiście bardzo często te firmy przechodzą albo dotykają je różne roszady na poziomach globalnych, łączenie się, dzielenie spółek, przejmowanie przez różne koncerny. Natomiast w tym punkcie wyjścia, no to, to jest to, to jest dość zrównoważone, zrównoważone w tym sensie, że to pokrywa i naszego tutaj wielkiego brata zza oceanem, przez azjatyckie tygrysy, kończąc na starej, dobrej, zasobnej Unii.
Zaryzykowałbym wręcz tutaj w takim razie stwierdzenie, że jednym z powodów, dla których do Łodzi te drogi prowadzą, niemalże jak do Rzymu, to jest multijęzyczność, no bo skoro mamy inwestorów z tak różnych stref geograficznych i z tak różnych <clears throat> organizacji, no to oni jednak potrzebują wsparcia w swoich rodzimych językach albo w tej puli języków międzynarodowych. Czy w takim razie ta multijęzyczność to jest mocna strona Łodzi?
Na pewno to stała się mocna strona Łodzi, bo ja jestem zdania, że talent idzie za kapitałem. Oczywiście, że kapitał idzie za talentem, natomiast co do zasady taka sytuacja, gdzie wielu świetnie wykwalifikowanych ekspertów czeka na zatrudnienie, czekając w zamrażarce, to, to jest, to jest sytuacja, z którą rzadko mamy do czynienia. Ten talent pool, on się tworzy wokół firm, które już tutaj są, więc tą multijęzyczność w ogromnej mierze wygenerowały i wystymulowały firmy już tutaj będące. Bez nich nie mielibyśmy takiego portfela ekspertów. Doszliśmy do, już do takiego poziomu, to nie jest dojrzałość krakowska i pewnie jeszcze przez długi czas nie będzie, czy warszawska, natomiast jest to już taki stopień dojrzałości tego sektora, że on generuje kolejne projekty i właściwie jednym z naszych głównych atutów z perspektywy przyciągania kapitału jest, jest dojrzałość i stopień skomplikowania ról, jaki jest już w obecnie istniejącym sektorze.
Słuchaj, talent pool to jedno, ale ten sektor lubi rozwijać się w przestrzeniach biurowych. Co prawda mamy za sobą dwa lata pandemii i przyzwyczajenie do pracy hybrydowej, gdzie rzeczywiście ta branża jako jedna z pierwszych adoptowała się do tego super wręcz praktycznie rzecz ujmując, no ale niemniej jednak, jeżeli ktoś nowy ma do Łodzi przyjść, no to wskoczy na jakieś przestrzenie biurowe. Czy Łódź dysponuje w tej chwili jakimś wachlarzem budynków biurowych, gdzie można by tego typu inwestycje osadzić?
Łódź to jest taka niejednoznaczna statystyka, no bo poziom tych dostępnych powierzchni biurowych jest relatywnie, relatywnie wysoki w Łodzi. On jest związany z tym, że kilka projektów weszło na rynek w momencie trudnym dla branży biurowej, w tym okresie okołopandemicznym bądź bezpośrednio pandemicznym, więc tutaj komercjalizacja tych przestrzeni biurowych dla, dla tych inwestorów, dla tych deweloperów była, była i jest dużym wyzwaniem. Te czasy, które, które były w momencie wrzucania na rynek chociażby niektórych biurowców w Nowym Centrum Łodzi, jak Nowa Fabryczna, które były wynajmowane na poziomie przysłowiowej dziury w ziemi, no to te, te, te czasy jeszcze przez jakiś czas nie powrócą. Natomiast one, one miały efekt niejednoznaczny, w tym sensie na pewno postawiły deweloperów powierzchni biurowych w położeniu wymagającym, no bo na pewno ten wynajem i ta komercjalizacja nie szły tak, jakby, tak jakby tego pragnęli. Natomiast z perspektywy miasta ma to swój, swój pozytywny odcień, mianowicie w chwili obecnej tej powierzchni biurowej, która jest do dyspozycji ad hoc, jest więcej aniżeli, aniżeli by było, jeśli, jeśli nie mielibyśmy do czynienia z, do czynienia z tym poślizgiem, poślizgiem pandemicznym. No i to jest jakiś, to jest jakiś atut w rozmowie z inwestorami, z kapitałem.
A skoro mowa o rozmowach z, z inwestorami, szesnastego siedemnastego listopada, czyli raptem za parę dni od czasu, kiedy nagrywamy sobie dzisiejszy podcast, wraz z ProProgresją i tutaj Urzędem Miasta Łodzi organizujemy wspólnie konferencję poświęconą trendom w branży B S S-owej, takie wręcz odkrywanie tego, co nam może przynieść rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tu jeszcze K P M G dokłada do siebie całą wartość merytoryczną tego wydarzenia. Ty będziesz otwierał to wydarzenie, będziesz stał naprzeciw tej grupy firm z sektora nowoczesnych usług dla biznesu, aby je z jednej strony powitać w swoim mieście, ale z drugiej strony coś powiedzieć. O czym będziesz mówił?
Słuchaj, <laughs> otwieranie eventów to można powiedzieć, że stała się moja specjalność w ostatnich miesiącach, odkąd zacząłem tą rolę jako, jako wiceprezydent. Czasem mam wrażenie, że mam dodatkowy etat przecinacza wstęgi, otwieracza eventów, wręcz, że takim samorządowym Oliwierem Janiakiem się stałem, tylko mniej efektownym. W każdym razie Będę mówił o tym, co jest, co jest banalne i co jest prawdą. Mimo tego, że ten sektor nabrał dojrzałości, mimo tego, że on się znacząco poszerzył w ostatnich latach bądź pogłębił, jesteśmy jeszcze bardzo daleko od miejsca, w którym chcielibyśmy być i daleko od miejsca, w którym ja to widzę jako taki punkt optymalny, gdzie, gdzie dojrzałość tego lokalnego ekosystemu żywi się sama sobą, kiedy już jest ten efekt kuli śnieżnej. Jeszcze jako Łódź, i to będzie, będziemy mieli z tym do czynienia przez, e, przez niekrótki czas. Będziemy w takiej sytuacji, że będziemy musieli cały czas ten tutaj ogień rozwoju podsycać. Duża część projektów, które są u nas w Łodzi, one są wystymulowane przez nas. My cały czas kładziemy na to duży priorytet ze strony mojej, ze strony pani prezydent, ze strony zarządu miasta. Jest cały czas położony duży nacisk, duża uwaga na rozwój sektora, na business development, na przyciąganie nowych inwestorów. Nie dlatego, że jesteśmy, że to jest jakaś super wysublimowana strategia, tylko po prostu my tego jeszcze potrzebujemy. Ten ekosystem nie ma takiego poziomu jak chociażby w stolicy, gdzie on po prostu sam się, sam się napędza siłą inercji, tylko my cały czas musimy zastanawiać się, musimy dokładać programy, musimy modyfikować Młodych w Łodzi, czyli nasz flagowy taki employer brandingowy program. My cały czas musimy do tego dokładać i uwagę, i kolejne cegiełki, i finanse, żeby, żeby się rozwijać, ponieważ jeszcze tego rozwoju Łódź potrzebuje. Potem jak patrzymy na wszystkie statystyki, czy, czy saldo migracyjne, czy wiele innych statystyk, które są takim papierkiem lakmusowym poziomu rozwoju miasta, on jest niemalże wprost powiązany z dynamiką rozwoju miejsc pracy, czy miejsc pracy w tym szeroko rozumianym korporacyjnym sektorze, więc będę mówił o rzeczach oczywistych, bo najczęściej te banalne rzeczy mają to do siebie, że są prawdą.
Wiesz, wychodząc z założenia, że nie ma rzeczy oczywistych, bo możesz trafić na grupę ludzi, dla których akurat twoje miasto będzie stanowiło totalnie odkrycie i czasami podkreślanie takich oczywistych oczywistości jest absolutnie na miejscu. No dobrze, panie prezydencie, to ja bardzo dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę. Nie mogę się już doczekać przyszłego tygodnia tego, żebyśmy zobaczyli ciebie na żywo na scenie i posłuchali o tych oczywistościach, o których tutaj przed chwileczką wspomniałeś. A za dzisiaj ci serdecznie dziękuję.
To ja dziękuję, to była jak zwykle czysta przyjemność. Dziękuję podcastowiczom, że z nami te piętnaście minut wytrzymali.